Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed filmem zapraszam was do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, zapraszam was na mojego Instagrama, Weziwyty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Każdy komentarz o treści dywan serduszkuję, także piszcie w komentarzu dywan, a ja wam przypinam serduszko, zapraszam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, aby nie wykonywać błędów, ja je wszystkie robię na osobnych trybach w celach rozrywkowych i nie otrzymuję z nich żadnej korzyści. A teraz zapraszam już do filmu. Dobra, a więc generalnie teraz wykonamy sobie pierwszy błąd i będzie to błąd na trybie laboratorium, także sobie pójdziemy na laboratorium. No i generalnie w sensie jest to tryb oczywiście taki przykładowy, ponieważ na solo, duo i na każdym innym trybie, gdzie jest po prostu mapka, działa, aczkolwiek no po prostu wybierzemy sobie laboratorium, no aby nikomu nie przeszkadzać w grze, ponieważ no wiecie, no nie wolno za bardzo przeszkadzać innym ludziom w grze, a jest to błąd, który nam pozwoli tak jakby wejść pod tekstury, dlatego no nie będziemy oczywiście go wykonywali w normalnych gierkach. Teraz musimy sobie polecieć po U F O, więc na przykład możemy na kościanę sobie polecieć po U F O i tak również zrobimy. No i generalnie potem będziemy się musieli chyba to jest to miejsce udać, także stąd musimy się będziemy, będziemy musieli się tutaj udać, z tego co pamiętam. No i oj, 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 nie doleciałem na tę ścianę. Źle wymierzyłem odległość, widzowie. Najgorzej. No ale generalnie, no to cały błąd będzie polegał na tym, że tutaj będziemy musieli się udać tym U F O, także dobra. Ja już nie wiem, które to było, widzowie. Najgorzej. O, mamy tutaj. Uhuhu. Mamy tutaj coś ciekawego. Dobra, chyba, chyba to akurat się nie przyda do walki z U F O. No przecież trafienie tym jest niemożliwe. Nie, serio, przewidzenie tego, jak to poleci, jest niemożliwe. O! Udało się. Dobra. I cyk. Co? Ile on ma H P? Ile on ma H P? Halo? Co to miało być? Przecież on powinien mieć chyba ze sto H P z tego, co mi się wydaje. No ale dobra, i tak nie tracę itemków, także co to za różnica, ale... Co jest? Porobiliśmy. Dobra, to to chyba tutaj było? Ewentualnie był to ten most, także jeden z tych dwóch. Także polecimy w sumie na ten i na ten. Także dobra. Najpierw na ten, ale no nie wiem, mi się wydaje, że to był ten most mimo wszystko. No ja jestem przekonany, że to jest to miejsce, widzowie. Dobra, no i teraz, bo generalnie się tutaj znajdujemy. Teraz już wam tłumaczę, gdzie musimy dokładnie polecieć. Więc musimy generalnie, chyba to jest dowolność akurat, ale tutaj możemy się udać. Musimy zacząć tak lecieć i po prostu, o, byliśmy, przelecieliśmy, jak widzicie, przez tekstury. Te tekstury są zbagowane. No i też również można się tutaj po prostu dostać pod tekstury w takim sensie, że Że zaraz zobaczycie w sumie, że jeśli mi się uda oczywiście. O, no ajajaj. Cały czas mnie do góry wywala, ale jak widzicie, przez te tekstury można się przedostać. A oprócz tego, no to można się dostać również do, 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 do środka tych tekstur, tylko że akurat to mi się chyba nie chce udać. Także <laughs> raczej do środka się nie dostaniemy. No jak widzicie, nie udało nam się za bardzo dostać do środka. A nie, bo to się odnawia. O! O! Byliśmy! No nie, ale za dużo razy przyspieszyłem. Najgorzej, bo już byliśmy w środku. O! O, dobra, widzowie, jak widzicie, jesteśmy teraz w teksturkach. Tylko cały czas mnie wywala, bo to muszę szybciej zrobić. Możemy po prostu, o, kliknąć Control i zbudować sobie tutaj coś takiego i no, skampić się, żebyśmy nie spadli to całkowicie pod tekstury. No, generalnie, jak widzicie, no to te teksturki są pobagowane, niestety lepiej mi się tego błędu już nie uda wykonać. Dobra, widzowie, a więc generalnie teraz lecimy tutaj, respawnik robimy taktyczny, ponieważ musimy się udać teraz na na przykład ten, te U F O. No i generalnie potrzebujemy do tego nowego itemku, który sobie właśnie zachowałem tutaj na pierwszym slocie, dlatego właśnie pomyślałem i zachowałem sobie ten itemek na wszelki wypadek, jakbym miał wykonać błąd. No jak widzicie, błąd będziemy wykonywali, ponieważ mam ten itemek. Także lecimy sobie tutaj na to U F O, no i już mamy w miarę blisko, to chyba nie jest aż tysiąc metrów, tam mi chyba dół zaznacza. Także dobra, generalnie no to co jest? Halo, to jest to? Nie. To jest... Patrzcie, tutaj zaznaczam to, co nie? I się zaznacza tutaj, a to, to jest tutaj. Mamy sobie taką strefę, gdzie można latać, co nie? Także dobra. Jedyne co musimy zrobić, no to najpierw wylądować, poproszę, dziękuję. No, no i teraz musimy rzucić tutaj nowy item, także chwila. Także dobra, rzucamy tutaj nowy item. No i musimy sobie wejść do pola tego grawitacyjnego właśnie z tego itemku. No i jak widzicie, no to tutaj mamy... Chwila, tylko bo mi się to trochę zbagowało. E, mamy tutaj, jak widzicie, pole grawitacyjne. No nie, ja to fatalnie rzuciłem, jakby za nisko. Ale mamy tutaj pole grawitacyjne, jak widzicie. No i powinniśmy móc wylecieć, tylko że... Nie, no nie gadajcie, że ten item tak się szybko kończy. No generalnie na tym polu można latać i jakbym to troszeczkę wyżej rzucił, to byśmy mogli latać podczas jakby wylatując za to pole i będąc tutaj. I generalnie teraz widzicie nagranie, jak komuś się udało wykonać ten błąd, ponieważ cały czas tutaj ja nie mogłem wylecieć, bo za nisko rzuciłem ten itemek, a kolejnego nie mam. Przejdźmy do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie teraz sobie wejdziemy na solo, zrobimy sobie customika i widzimy się, jak już będziemy w busie bojowym. Dobra, więc generalnie teraz lecimy sobie do Richka i już miałem jedną próbę wykonania tego błędu, ale trafiło mi się takie wyzwanie, którego po prostu, no jak je zobaczyłem, to naprawdę No. Więc generalnie, no to lecimy sobie do Richka po wyzwanie, żeby wykonać, żeby zdobyć golda. Także lecimy. Ja potrzebuję wyzwania. Nie no, czemu on mi takie fatalne wyzwania dał? To jest wyzwanie, do którego potrzebuję mieć już golda. A skąd ja mam mieć golda na customie? No ale generalnie, no to to działa tak, że jak zderzycie się z rankingiem, to musicie włączyć szybko króweczkę. No i następnie po prostu powinno wam się to na tyle zbagować, że nie będziecie mogli wyjść z tego przebrania króweczki. W sensie serio i naprawdę jest to dosyć poważny błąd, który może nieźle komuś popsuć giereczkę. Także co, no pamiętajcie, żeby go nie wykonywać, no w sumie nawet wykonać go się za bardzo nie da przypadkowo. Chociaż w sumie nie, no da się, da się, dlatego nie wykonujcie go dlatego, żeby po prostu, no jakby ten błąd wam nie daje nic z plusów, za to z minusów już tak. Także generalnie no to błąd opowiedziałem widzowie, chyba najlepiej jak się dało. Także co, naprawdę wydaje mi się, że mega fajny błąd. A teraz zapraszam już jak najbardziej do lobby. Dobra, więc to było już na tyle w tym filmie, także co, zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia na mojego Instagrama, Weziv na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do zostawienia łapki w górę, każdy komentarz o treści dywan serduszkuję, także piszcie w komentarzu dywan, a ja wam przypinam serduszko. No i co, tak jak powiedziałem, zapraszam na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, no a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!